Zapraszamy wszystkich serdecznie
na drugi turniej charytatywny futsalu,
który odbędzie się w sobotę dwudziestego siódmego listopada od godziny dziewiątej.
W hali sportowej w Busku Zdrój przy ulicy Kusocińskiego trzy.
Zagramy dla Dawida Szpaka oraz Olka Majchra.
W turnieju weźmie udział osiem amatorskich drużyn sportowych.
W przerwie między meczami odbędą się pokazy bokserskie i taneczne.
Podczas turnieju odbędą się liczne licytacje, kiermasze oraz masa atrakcji dla dzieci.
Cały dochód z wydarzenia zostanie przeznaczony na leczenie i rehabilitację naszych bohaterów.
Liczymy na Waszą obecność, pomoc i wsparcie.
Uzdrowisko Busko-Zdrój również wspiera tę inicjatywę.
Dołączcie do nas, razem mamy moc.
Dobro wraca. Warto pomagać.